Witam Was wszystkich. Wyskoczyłem sobie na plądrowanko, póki jeszcze coś widać na dworze. Jesteśmy w Autohandel Remo Norymberga. Wszystkie oferty możecie sprawdzić na stronie sprzedawcy. Dziękuję za pozdrowienia, dziękuję za komentarze, dzięki za łapeczki. Te sprzęty już znacie, były kiedyś na nagraniu. Możesz się cofnąć jakoś miesiąc wstecz. Zauważyłem, tutaj pojawiła się ładna Audiczka A trójeczka w Sportbacku. Dlatego postanowiłem wskoczyć na handelek, zobaczyć, ile to kosztuje, w jakim jest stanie. Rocznik dwa tysiące siódmy, jeden dziewięć diesel, sto pięć koni, sto osiemdziesiąt przejechane, manual, szósty, dwudziesty drugi przegląd. Cena wywoławcza pięć tysięcy za tego sprzęta. Póki co wygląda całkiem, całkiem. Oponki wypadałoby powoli wymienić. Z przodu troszeczkę bieżnik zjechany. Wnętrze wygląda praktycznie jak nówka sztuka. Zobaczmy, co tutaj na tym samochodzie znajdziemy. Jestem ciekaw, czy jest drugi komplet opon do samochodu. Tutaj zauważyłem leciutką przycierkę. Zobaczcie, lekko zderzak przyrysany i tutaj nad kole też jest delikatnie przetarte. Ale generalnie, słuchajcie, poza tą obcierką Audiczka prezentuje się jak nówka sztuka. Do tego udany silniczek jeden dziewięć diesel, sto osiemdziesiąt przejechane, dramatu nie ma. Zobaczmy, co jeszcze tutaj nazbierał nowego. Widzę tutaj Hyundai stoi i X trzydzieści pięć. Dosyć ładnie się prezentuje, ładny kolor. Jest alusek, ładna opona. Samochód świeżo wygląda. Zobaczmy, jak wygląda w środku te auto. Jest półskóra, tutaj Nygus musi się przepychać. Mam plecak na plecach, żeby jakiegoś samochodu tutaj nie uszkodzić. Wnętrze jest czyściutkie, zadbane w tym samochodzie. Widać, są jakieś oponki z tyłu. Zobaczmy sobie, jak wygląda ta strona. Czy jest gdzieś ryśnięty, czy jest gdzieś obdarty. Trochę mi jest nieporęcznie, słuchajcie, z tym plecakiem. Są jakieś, widać, opony dodatkowe. Póki co wygląda jak nówka sztuka. Czy tutaj da się zajrzeć, w jakim są stanie? Jak widać, są alusy, bieżnik jeszcze jest. Jak tutaj za dużo namieszam, musicie mi wybaczyć. Jak widzicie, przepycham się tutaj z tym plecakiem na plecach. Otworzę mu te drzwi. Najwyraźniej auto było sprzątane i jest w tej chwili wietrzone, żeby dobrze wyschło.
Zobaczmy sobie kaktusa. Zobaczymy u Nygusa na kanale kaktusa. Powiem wam, tego kaktusa oglądałem, odpalałem, siedziałem w tym samochodzie. Dieselek dziewięć tysięcy euro, rok piętnasty, osiemdziesiąt przejechane, dziewięćdziesiąt dziewięć koni, wersja wyposażeniowa Shine. Kaktusek. Kierownica obszyta w skórze, multifunkcyjna, ale coś jakoś za bardzo mi się w nim nie siedziało. Słuchajcie, to wnętrze strasznie plastikowe, auto dobrze wyposażone, jest kamera cofania, zadbany, bezwypadkowy, nawet zdążyłem go przemierzyć miernikiem, ale niestety na niego się nie zdecydowałem. Jest tutaj B M eczka, szósteczka, jeżeli wyjdzie trochę chaotycznie, tak jak wspomniałem, wparowałem bez przygotowania. Zobaczmy, co jeszcze znajdziemy. siedemnaście czterysta, rok jedenasty, diesel automat, dwieście osiemdziesiąt pięć przejechane, trzysta sześć koni, trzy litry diesel w X-Drive'ie. Skóra w środku, sporo ma przejechane, trzysta sześć koni, czyli na podwójnej albo nawet potrójnej turbince. Tutaj jak widać zderzak delikatnie jest zarysany. Tę kiję tutaj mieliśmy już na nagraniu Sorento. Stoi jakiś czas w benzynce, sto dziewięćdziesiąt koni. Zobaczmy sobie opis, czy być może ją już zdążył przecenić, czy cały czas trzyma tutaj cenę. jedenaście tysięcy, rok trzynasty, dwa cztery benzyna, sto dziewięćdziesiąt koni, sto pięćdziesiąt przejechane, wersja Edition w napędzie na przód. Coś mu się to auto nie chce za bardzo, słuchajcie, sprzedać. Jaguar X F sprzedawcy. Mamy Opla Mokka. Opel Mokka też chyba był już na nagraniu, z tego co kojarzę. Nie pamiętam, nie wiem, czy jest to ta sama. piętnaście, rok osiemnasty w dieslu, stówka przejechane, sto trzydzieści sześć koni, napęd na cztery, wersja Edition. Dokładnie to jest ta sama, już kiedyś ją nagrywaliśmy. Stoją tutaj dwa Citany Mercedesy, jeden Citan dziewięć tysięcy euro, a drugi osiem tysięcy euro, rok czternasty, dziewięćdziesiąt trzy przejechane w dieselku, silnik pochodzenia Renault. Tego Beetla mieliśmy już na nagraniach. Widzę, doszła tutaj Audi A trójeczka w kabriolecie. Jest Hyundai za dwa tysiące pięćset i dziesiątka pięciodrzwiowy, rok dwa tysiące dziesiąty. Przejechane sto dwadzieścia sześć, sześćdziesiąt siedem koni, Edition Plus. Nie wiem, czym się wyróżnia Edition Plus od innego modelu, najzwyklejszego, prostego. Co on ma tutaj na plus? Ja tutaj nic nie widzę, żeby było na plus. Jest Fiestka. Czy Fiestka ma opis? Widzę, jakaś kartka jest włożona. Skrzynia manualna, auto wygląda dosyć świeżo.
Cena wywoławcza dwa tysiące euro za Fiestę. Lampy wypadałoby delikatnie przepolerować. Rocznik dwa tysiące siódmy, jeden dwa benzyna, siedemdziesiąt pięć koni, sto czterdzieści osiem przejechane. Kierownica obszyta w skórze, nie widać korozji, nie widać tutaj też obcierek na tym samochodzie. Ma tutaj widać C L K dwieście, czyli dwa litry benzynka. Jestem ciekaw, czy wolno ssąca, czy na kompresorze. Skrzynia manualna, wnętrze zadbane, ale oczywiście jak to mechu, rudzielec już go zdążył tutaj przyatakować. Lampy delikatnie są wyblaknięte. Zobaczcie, jakimi szczelinami tutaj Nygus się przemieszcza. Normalnie jestem zwinny jak jakiś tygrys przyczajony. Mercedes tysiąc osiemset euro, dziewięć siedem rok, dwieście dziesięć przejechane, Elegance, sto trzydzieści sześć koni, czyli wolno ssąca benzynka. I tutaj stoi Audi za śmieszne pieniądze A cztery, siedemset euro, rok dziewięć sześć, trzysta, przejechane jeden sześć benzynka, sto jeden koni. O dziwo wam powiem, nie widać tutaj rudzielca na tym samochodzie. Wnętrze, no troszeczkę fotel kierowcy jest wyrywany. Też nie spodziewajmy się, słuchajcie, w tej cenie jakichś mega wypasów samochodów jak nówka sztuka. I tutaj ta B M K też już była na nagraniu kiedyś. Ostatni nasz kandydat w automacie. Cena sześć osiemset, rok siódmy, benzyna dwa i pół, sto dziewięćdziesiąt koni, sto dziewięćdziesiąt dziewięć przejechane. pięć, dwa, trzy i oznaczenie. To byśmy mieli na tyle. Audiczka bardzo ładnie wygląda. No i ten Hyundai i X trzydzieści pięć praktycznie prezentuje się jak nówka sztuka. Sprawdźcie sobie na stronie sprzedawcy, jak widzieliście, na Hyundai'a jeszcze opisu nie ma, także pewnie zostanie dopiero wystawiony na sprzedaż. Lecę dalej poplądrować. Pozdrawiam wszystkich, pamiętajcie o łapeczkach, komentarze mile widziane. Spadam, nara!